Jak co roku przed świętami medycy spotkali się w Domu Lekarza na wspólnej zabawie choinkowej, od wielu lat organizowanej przez Warmińsko-Mazurską Izbę Lekarską w Olsztynie.
Zabawa choinkowa to taka okazja, by spędzić czas z rodziną, ale i spotkać się z kolegami po fachu, prawda?
Tak, co roku em, czekamy na tą imprezę, ponieważ nie jest to tylko zabawa dla naszych dzieci, ale również okazja do spotkania dla nas, e, lekarzy, em, dla ludzi, którzy ciężko pracują, em, godziny spędzają w szpitalu, w przychodniach. Em, Spotykamy się z naszymi znajomymi na korytarzach, rozmawiamy o, e, na tematy lekarskie, natomiast e, impreza w Izbie Lekarskiej jest okazją do porozmawiania o e, codziennych radościach. Ym, Jest okazją i tak naprawdę czy często jedyną okazją w roku do spotkania się, ym, do pośmiania się i do zobaczenia tych twarzy, y, które czasami słyszymy tylko w słuchawce telefonu.
Jakie atrakcje dzisiaj przygotowano?
E, Dzisiaj mamy bardzo dużo atrakcji, zabawy z animatorami. Przybędzie do nas Święty Mikołaj, mamy również fotobudkę. Malujemy kartonowe domki, e, które e, ozdabiamy e, piernikami. To, czym się możemy pochwalić, to również zdrowe przekąski. Jako lekarze i lekarze dentyści promujemy zdrowy styl odżywiania. E, Dla naszych dzieci przygotowaliśmy wodę oraz owoce.
Czym dla was, dla lekarzy, są takie spotkania, takie zabawy choinkowe?
Dla nas jest to sposobność do spotkania się na gruncie pozazawodowym, bez omawiania pacjentów, bez takich trosk szpitalnych. Spotykamy się, rozmawiamy, śmiejemy, popatrzymy na nasze dzieci, jak się bawią. Nasze dzieci też się poznają, zapoznają. Zawsze poznają jakichś nowych kolegów, koleżanki.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.